Wielka tajemnica Rivervale w końcu została wyjaśniona. To zderzające się dwa uniwersa, a kluczem do rozwiązania tej zagadki jest Jughead Jones. W tym materiale omówimy sobie zakończenie eventu Rivervale, czyli piątego odcinka szóstego sezonu serialu Riverdale pod tytułem The Jughead Paradox. Od finału tego eventu minęło już kilka dni, ale ja wciąż zbieram się z podłogi po tym, jak ten wielki telewizyjny event, a w Polsce streamingowy event, się zakończył i do jakich wniosków, a właściwie do jak niewielu wniosków po nim doszliśmy. Nie wiem, dlaczego zdecydowano się zakończyć ten event w ten sposób. Pierwsze cztery odcinki to dobrze wybrane, wyselekcjonowane motywy z kultury horroru ludowego, natomiast finał to odkrycie tajemnicy, która związana jest ze snami i kolidującymi, zderzającymi się ze sobą dwoma uniwersami. Uniwersum głównym, czyli Riverdale, oraz uniwersum lustrzanym, czyli Rivervale. Mimo że cała historia toczy się w Rivervale, poprzednie cztery odcinki tego eventu zostają nam przedstawione jako sny, które mieli nasi bohaterowie. Betty i Archie, Fangs i Tony, Veronica i Reggie, no i na końcu Cheryl Blossom i Nana Blossom. Głównym bohaterem tego odcinka jest Jughead Jones, który, jak się okazuje, lunatykuje. Budzi się pewnego dnia w przygarażowej szopie Archiego i wraca do domu. Jest to jednak dzień, w którym ponownie ma rozpocząć naukę w Riverdale High. Powraca do szkoły w roli nauczyciela i od razu doświadcza dziwnych scen. Wygląda na to, że kilka rzeczywistości i linii czasowych nakłada się na siebie, a Jughead widzi różne wersje swoich przyjaciół oraz siebie. W pewnym momencie spotkania w gabinecie nauczycielskim Betty otrzymuje telefon od doktora Curdla Juniora, który informuje ją o tym, że Jughead Jones nie żyje, a ciało jej ex-chłopaka leży przed doktorem w prosektorium. Ale wyraźnie dzieje się coś niepokojącego, bo Jughead jest przed nią i Betty za nic nie chce uwierzyć w tę historię, którą opowiada doktor. Jughead jednak już czuje, że coś jest nie tak i udaje się w odwiedziny do prosektorium. Tam faktycznie okazuje się, że mamy do czynienia z dwójką Jugheadów, którzy tak naprawdę należą do różnych rzeczywistości. Jughead uświadamia sobie, że ma przecież w swoim domu komiksy, które opowiadają o losach miasteczka Riverdale. Jednak Riverdale zmienia się po zeszycie dziewięćdziesiątym piątym.
Ze stu, bo to setny odcinek serialu, na Rivervale, a bohaterowie nie pamiętają, co wydarzyło się w poprzednich zeszytach. Okazuje się, że wybuch bomby podłożonej przez Hirama Lodge'a spowodował rozszczepienie się uniwersum. Hiram nawet z zagrobu, a właściwie spoza serialu, ciągle dręczy mieszkańców Riverdale z Archiem Andrewsem na czele. Pierwsze, co robi Jughead, to udaje się do Weroniki i Reggie'ego, aby pokazać im komiksy. Okazuje się, że w tym świecie ojciec Weroniki umarł w dniu jej piętnastych urodzin, tuż przed imprezą quinceañerową. Reggiego jednak interesuje coś zupełnie innego. Dlaczego na początku komiksu jego postać wygląda w pewien sposób, a po upływie jakiegoś czasu wygląda zupełnie inaczej. Wątek dwóch Regich pojawiających się w tym odcinku, granych oczywiście przez Charlesa Meltona i Rossa Butlera, to najlepsze, co ten event może nam zaserwować. Najlepsze w znaczeniu najgorsze. Dochodzimy do takiego poziomu absurdu, że tylko Riverdale jest w stanie ciągle coś takiego pokazać i nie zostać anulowanym w środku odcinka. Dwóch Regich ze sobą rywalizuje. Szukają Reggiego Prima. Weronika w pewnym momencie proponuje im trójkącik i obraża się na nich, gdy ci nie chcą się na to zgodzić, sugerując, że są niedojrzali. Co jest prawdą, bo ostatecznie dwóch Regich postanawia się pojedynkować na pistolety i nawzajem się zabijają. Ten setny odcinek Riverdale można tylko spuentować jednym. Takie rzeczy dzieją się w Riverdale. W środku tego odcinka pojawia się Dilton Doyle, który żyje w uniwersum Rivervale, chociaż go wcześniej nie widzieliśmy. Ważne jest również to, że Jughead jako jedyna postać ma wspomnienia obu swoich wersji, zarówno tej z Riverdale, jak i nowego uniwersum, czyli Rivervale. Jednak w uniwersum Rivervale wszystko zmierza ku końcowi. Dosłownie, dwa uniwersa mają się zderzyć, przez co zniszczeniu mają ulec oba światy. A więc zginą setki miliardów ludzi. Bo wiadomo, to nie tylko Rivervale, czyli Pocket Universe, ale też Riverdale i cała nasza rzeczywistość. I w tym momencie wiele wątków znanych wcześniej z Riverdale zaczyna się ze sobą łączyć. Mamy Black Hooda, próbę zamordowania Jasona, który w Rivervale, jak się okazuje, żyje, a także Clifforda Blossoma, który właśnie chciał zabić swojego syna. Jughead zaczyna mieć pierwsze wnioski odnośnie tego, co się dzieje, jednak okazuje się, że Dilton Doyle doskonale wiedział, co dzieje się w Rivervale i chciał być pierwszym naukowcem, który opisze to zjawisko. Zjawisko przenikania się i jednocześnie niszczenia dwóch rzeczywistości. Ale jeśli obie rzeczywistości, rzeczywistość Rivervale i Riverdale, ulegną zniszczeniu, to komu on będzie opowiadał o tym eksperymencie? I właśnie tutaj uderzyło mnie bardzo mocno, że od ciekawego konceptu antologicznych odcinków horrorowych przechodzimy do jakiegoś apokaliptycznego science fiction, co zupełnie psuje budowany, mozolnie i nieporadnie, ale jednak budowany klimat wszystkich poprzednich czterech rozdziałów Rivervale. To chyba mój największy zarzut pod adresem tego dziwnie skonstruowanego monstrum, jakim było Rivervale. Bardzo podoba mi się nazwa tego połączonego uniwersum. To po prostu Twinverse z uniwersum głównym, jakim jest Riverdale, oraz uniwersum kieszonkowym, czyli Rivervale. Bardzo podobała mi się scena, w której Jughead Jones tłumaczył pojawiającej się w tym odcinku po raz kolejny Ethel Muggs, jak mogło powstać Rivervale. Ethel słucha o połączeniu tych uniwersum, o bombie podłożonej przez Hirama pod łóżkiem Archiego, o wszystkich wiedźmach, Palladium, bożkach, kultach, grach, które doprowadzały do morderstw, samych seryjnych mordercach i tak jakoś patrzy bez przekonania. Jakby nie wierzyła, że takie miejsce może w ogóle istnieć. Pierwszym pomysłem Jugheada na uratowanie tego uniwersum było odtworzenie wydarzeń, które doprowadziło do kreacji Rivervale, ale z racji tego, że Betty i Archie biorą właśnie ślub, a w tym odcinku mieliśmy wieczór kawalerski i panieński, Archie i Betty nie mogą odtworzyć tego wydarzenia, więc drugą najlepszą opcją będzie wspólnie spędzona noc Jugheada i Weroniki. Weronika wyrasta na najbardziej komiczną postać w tym evencie. Jej wypowiedzi i sugestie są naprawdę niedorzeczne, już pomijając cały trójkąt pomiędzy dwoma Regimi. Regimi? A Weroniką. Tutaj pojawiło się stwierdzenie padające z ust Weroniki: Let's make out to save the universe. Cała Weronika Lodge. Podczas tego odcinka okazało się, że ktoś tajemniczy morduje ludzi w Rivervale, ludzi, którzy wpadają na pomysł, co może się dziać w tym świecie. Między innymi pierwszego Jugheada, a także Cheryl Blossom. W finale okazuje się, że tym mordercą jest Archie Andrews, który wie wszystko, wie, jak działa Rivervale i nie chce dopuścić do tego, aby zostało ono zniszczone, bo ciągle czeka na powrót taty, który na pewno zjawi się w dniu jego ślubu. I o ile może naprawdę chwycić nas to za serce, jeśli pomyślimy o zmarłym Luke'u Perrym, ale jednak nie wydaje mi się, żeby Luke Perry aprobował takie rozwiązanie tego problemu, a na pewno mordowania niewinnych ludzi nie aprobuje Fred Andrews, czyli ojciec Archiego. Archie próbuje zamordować również Jugheada, mówiąc przy tym, że w Rivervale nikt nie ginie. Ci, którzy umrą, odradzają się na nowo i mogą ciągle żyć szczęśliwym życiem. Niestety dla Archiego pojawia się Betty, która z zimną krwią morduje swojego przyszłego męża.
Mówiąc, że domyślała się, że coś tutaj nie gra, kiedy Archie nie pojawił się na ślubnym kobiercu. Jughead i Betty postanawiają odtworzyć event, tym razem sami, decydując się na make-out session, jednak wówczas wchodzi na scenę narrator Jughead, ten, który umarł i wrócił do żywych. Podczas swojej nieobecności był w niebie, w niebie, które pachnie hamburgerami i szejkami mlecznymi, bo niebo w tym Twinverse to, zgadliście, jadłodajnia u Popsa, ale z dodatkowym atutem. Są w nich wszystkie komiksy z Archie Universe. To właśnie tam Jughead Jones, narrator, wziął do ręki komiks, który oznaczony był jako dziewięćdziesiąt pięć i pół i poznał całą tajemnicę Rivervale. Wizja takiego nieba, pełnego frytek, burgerów, milkshake'ów i komiksów, jakby bardzo do mnie przemawia, ale jednak Roberto Aguirre Sacasa naprawdę w tym evencie popłynął. Okazuje się, że mamy dwóch Jugheadów. Jugheada narratora i Jugheada pisarza. Jeden z nich musi poświęcić się, aby oba uniwersa mogły przetrwać. Oznacza to, że Jughead pisarz musi zostać zamknięty w bunkrze i ciągle tworzyć historię. Ale właśnie, czy tylko historię dla Rivervale, bo finał i to, że bohaterowie zapominają o wszystkim tym, co wydarzyło się w tych pięciu odcinkach, sugeruje, że Jughead pisarz jest pisarzem slash narratorem wyłącznie dla tego świata, który dzięki temu może ocalić. Jednocześnie wydawało mi się, że w całym tym triku chodzi o to, że jeden Jughead należy do świata Rivervale, a drugi do świata Riverdale. Jednak coś tutaj nie zagrało, bo Jughead będący narratorem schodzi na piękny obiad, na którym znajdują się wszyscy jego przyjaciele, którzy świętują coś. Uratowanie uniwersum, mimo że nie mają świadomości, bo Jughead pisarz wymazał z ich głów wszystkie wspomnienia o tym, co się wydarzyło. Ja wiem, ja, ja wiem, porozmawiajmy o tym w komentarzach, spróbujmy sobie to wytłumaczyć nawzajem. Okazuje się, że Jughead uratował Rivervale, gdzie układ shipów jest następujący. Cheryl, Tony, Tabitha, Jughead, Archie, Betty, Veronica, Reggie. Czyli teoretycznie prawie punkt wyjściowy z końca sezonu piątego, poza zmianą Tony Cheryl na Tony Fangs, ale to wszystko dzieje się w Rivervale. Nie mamy absolutnie pojęcia, jak sytuacja powinna po tym evencie wyglądać w Riverdale. Nie wiemy, Czy wiemy, bo otrzymaliśmy krótką zapowiedź szóstego odcinka, który pojawi się dopiero za kilka miesięcy, w którym widzimy wyraźnie, że wydarzenia z eventu Rivervale nie mają absolutnie żadnego wpływu na to, co dzieje się w Riverdale. Zapowiedź pokazuje nam jednak, że wracamy ze stanu z końca piątego sezonu. Jednocześnie nadal mamy w tym serialu wątek Cheryl jako wiedźmy. Jak się to potoczy? Nie mam pojęcia, nie mamy jeszcze informacji, natomiast w pierwszym odcinku omawiającym event Rivervale mówiłem o tym, że prawdopodobnie ten event powstał wyłącznie po to, aby cały story arc zamknąć w odcinkach, które pojawią się jeszcze w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku. To, co wydarzy się w nich, nie będzie miało absolutnie żadnego wpływu na dalszą część szóstego sezonu. Czy to dobrze, czy niedobrze? Trudno powiedzieć. Nie mamy absolutnie pojęcia, w jaką stronę skręci reszta szóstego sezonu Riverdale i czy utrzyma tak samo absurdalny poziom jak event Rivervale. Wszystkim, którzy przestali oglądać Riverdale po tym przyzwoitym pierwszym sezonie i chcieliby się dowiedzieć, jakie rzeczy dzieją się w tym serialu obecnie, wypada chyba polecić event Rivervale, aby zobaczyli, co się w tym świecie od Riverdale'owało. Teraz czekam na wasze komentarze. Podsumujmy jakoś zgrabnie cały event Rivervale. Napiszcie, co o nim sądzicie, co się wam w nim podobało, a co niekoniecznie. Czekam na was na dole, a my widzimy się w kolejnych materiałach wideo. Trzymajcie się. Cześć.